Dzień dobry, Ogród Marzeń. Rozpoczynam odchwaszczanie, ponieważ chwasty tutaj zdominowały ogród. Pomagam sobie pazurkami i docinam jak zawsze krawędzie trawnika.
Jak oddzielam czosnek? Najpierw obcinam te zielone, zaschnięte już pędy i obcinam korzenie. I tak robię od lat. Bardzo dobrze mi się przechowuje czosnek w piwnicy, podobnie jak zresztą cebula. Wytrzymuje. Cebulę bardzo szybko zużywamy, bo cebuli sadzę jakoś tak mniej. Natomiast czosnku wystarcza nam do wiosny. Jeszcze w piwnicy zostały mi takie maleńkie główki czosnku, ale już nikt za bardzo nie chce je zjadać, ponieważ jest już młody, świeży, aromatyczny i wszyscy chcą właśnie jeść ten świeży. Ale stary oczywiście też jeszcze wykorzystujemy, bo stary przecież jest dobry. Jak będę suszyła, za chwilę przyniosę sobie więcej skrzynek i rozkładam tak w miarę możliwości, żeby ten czosnek był nie jeden na drugim, tak jak tutaj, bo tutaj tak nie może być, bo to jest zdecydowanie za dużo, za gęsto i ten czosnek nie wysechłby. Najlepiej jest, gdy czosnek wybiera się w suche dni, gdy tak przynajmniej trzy dni wstecz nie pada, jest sucho, bo wtedy jeszcze bardziej się lepiej przechowuje w piwnicy. Gdy jest mokro, czasem no niestety trzeba wykopać, żeby nie zgnił, bo bywa taka pogoda, że pada i pada, chociaż przez ostatnie lata ta pogoda absolutnie taka nam przynajmniej na razie się nie zdarzała, więc lepiej jest po prostu wykopywać wtedy, gdy jest właśnie sucho, bo wtedy idealnie przechowuje się w piwnicy. I dlatego właśnie będę sobie rozkładała do skrzynek, tak żeby wysuszyć go. Gdzie układam? Układam w miejscu cienistym, ale przewiewnym i ciepłym. To jest miejsce na tarasie i tam właśnie przechowuję czosnek, gdy on już jest taki, widać, bardzo suchy, to wtedy przenoszę go do piwnicy. Wyrównam powierzchnię i już będę mogła siać marchew. Drobne kamyki, które tutaj gdzieś się zaplątały, to akurat od razu wyrzucam na ścieżkę.
Przycinam przepiękne, błękitne kwiaty przetacznika kłosowego. Kwitnie jeszcze na samych końcach i może no troszeczkę mi szkoda, bo ładnie wygląda, ale jeśli go przytnę niziutko, to wówczas on zakwitnie jeszcze raz w tym roku. Deszcz chwilowo przestał padać, więc przycinam róże, te, które już przekwitły. Trochę ten deszcz namieszał, ale na szczęście nie zrobił nam tutaj żadnych zniszczeń. Natomiast bardzo się przydał, ponieważ nie tylko, że podlał rośliny, ale i zapełnił nam zbiorniki na deszczówkę. To też jest bardzo ważne, aby woda w tych zbiornikach była, żeby rośliny można było w czasie suszy, upału podlewać. Liliowce, które przekwitły, też trzeba obcinać, bo niezbyt ładnie wyglądają. Staram się to czynić na bieżąco, ale przez deszcz no, mam tutaj pewne zaległości. Róża pnąca Dorothy Perkins przepięknie co roku kwitnie, lubi chorować na mączniaka. Ja jej zawsze wycinam te zielone pędy, takie łyse, bez kwiatów, takie strzelające do góry, ponieważ one są niepotrzebne, na nich kwiatów nie ma i nieładnie wyglądają, a ja tutaj różę przycinam, nadając jej formę bardziej krzewu. Zakończyłam pracę w ogrodzie z odchwaszczaniem. Aleja róż pięknie odchwaszczona. Tutaj cała taczka chwastów i liści zasniętych liliowców, ponieważ była susza i liście zaczęły im zasychać. Ze środka nie wybieram, ponieważ liliowce mają bardzo dużo pąków kwiatowych i kwiatów i one są bardzo łamliwe, nie chciałabym je zniszczyć, więc te liście usuwam tylko z brzegu. Gdy przekwitną, wówczas będę opiekowała się tymi roślinami nieco inaczej. Bardzo się cieszę, ponieważ kolejna moja ciężka praca, jaką właśnie jest odchwaszczanie całego ogrodu, została ukończona. Tyle rabat, tyle kwiatów i jest tutaj przy czym pracować. Udaję się na odpoczynek z radością, że pracę zakończyłam.
A ja myślę, że spotkamy się wkrótce. Dziś życzę wszystkim miłego dnia. Do zobaczenia.